To Marek Piotrowski jest. No i Marek Piotrowski zgodził się na występ w tym filmie z, z wielu powodów. No i miałem zaszczyt, miałem zaszczyt uczestniczyć w jego jakby mm, zajęciach. A wcześniej tam, tam, tam Gwardia Wrocław, tam parę rzeczy, tak żeby nie myśleć, że jestem artystą, że jestem aktorem. No ale to nie chodzi o boks, bo to nie jest film o boksie, to jest film o miłości. I to jest też zasługa Marcina, żeby mm, bez tanich efektów, moim zdaniem, bez tanich efektów robić rzeczy o, o innych rzeczach, to znaczy, czy boks, który jest ekstremalny, tak naprawdę jest pretekstem do tego, żeby wywołać w nas, jeżeli tak odczytujemy, jeżeli chcemy tak odczytać, skrajne emocje pod tytułem miłość, nic więcej. I to jest zasługa Marcina, Tarnowianina, tak dobrze mówię?
Dobrze, dobrze.
Nic więcej. I naprawdę pełen szacunek dla Marka Piotrowskiego, dla Marcina Wrony, dla, dla Gwardii Wrocław, dla zawodników, dla Kosteckiego. Kawał charówy. Ja dziękuję Państwu, że przybyliście tutaj i dziękuję.
A mieliście okazję boksować razem ze sobą?
Ja, bo pewnie.
Prosimy o rozwinięcie.
On ma dłuższe łapy. O, jego nie można sięgnąć, on ma dłuższe łapy, on, on sto kilo waży.
Nie, no, oczywiście nawiązuję, nawiązuję, nawiązuję jak najbardziej do etapu przygotowań do filmu. Bo